Kocioł zgazowujący H4EKO D MAX Kombi, czyli dołożony do niego palnik. Oczywiście jest to oryginalny produkt firmy OPOP. I tak się prezentuje ta maszynka, która jest kotłem zgazowującym w pierwszym rzędzie, a więc dobieramy do niej bufor, tak jak należy, ale z możliwością palenia w nim peletem. Mamy tutaj potężny zbiornik zasypowy, mamy palnik produkcji OPOP i automatykę, która umożliwia spalanie jednocześnie w jednym piecu drewna i peletu. Kocioł dedykowany dla osób, które palą drewnem, a od czasu do czasu chcą mieć wolność i możliwość wyjechania. Te kociołki występują w mocach od 25 do 50 kW, a więc szeroki zakres zastosowania, nie tylko domy mieszkalne, ale także budynki komercyjne. Zapraszamy klientów i instalatorów na stronę nowato.pl do kontaktu. Tworzymy sieć sprzedaży, tak jakbyście Państwo, klienci indywidualni, mieli bardzo blisko siebie instalatora. Pozdrawiam, Nowato.